No witamy serdecznie. Ogólnie rzecz biorąc, to cipa tutaj jest. Widać jakieś czterysta metrów około. I na nasz gust podstawy są poniżej pięćdziesięciu metrów. No nam się udało w ostatniej chwili, natomiast powiem, że możecie spróbować jak najbardziej. Dwa A P M y są bramkę zrobili, także możecie spróbować.
To ten rosyjski ił, co miał po nas lądować.
Widzieliście to? Coś chyba stało się z naszym Tupolewem. Gdzie nasza tutka?
Улетела. Как улетела?
To jest nieprawda! Tam są ludzie! Trzeba ich ratować!
Korsarz, что с нашим самолетом?
Подойди, узнаешь.
Как вас найти?
Стоите рядом с нами.
Co się dzieje? Co z naszym samolotem?
Что я наделал? Теперь мне конец.
Co on powiedział?
Czy go zabiją?
Jest sobota, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku.
Zaraz wracam. Nie przegap transmisji.
Mm. Transmisja się opóźni ze względu na trudne warunki pogodowe, które sprawiają, że samolot ląduje z opóźnieniem.
Proszę bardzo.
Słuchajcie! Ruskie załatwiły kaczora.
Musimy pogadać.
Nie teraz. Nie widzisz, co się dzieje? Jebnął samolot z prezydentem.
Kto dostaje ten temat?
Wszyscy. Wszyscy zginęli?
Что ты делаешь?
Это моя работа. У меня аккредитация.
Какая аккредитация? Давай камеру.
Обыскать его.
Panowie, róbcie swoje.
Co wy tu robicie?
Karol.
Jestem menedżerem tego hotelu. Co tu się w ogóle dzieje?
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, kapitan Bielawski. Proszę nie przeszkadzać.
Zabieram się do roboty. Odwołaj wszystko, mam cię na wyłączność.
Dzwoniła twoja mama.
No co się stało?
Zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób. To mało?
Musimy ustalić, czy to są rzeczy pani męża. Prosimy odpowiadać na pytania.
A это kto?
Kto to jest?
Ksiądz.
Baciuszka.
Zabity.
Ubit.
A etat?
Кто то есть?
Mężczyzna w mundurze.
Мужчина в солдатской одежде.
Też zabity.
Тоже убит.
A eto?
А кто-то есть?
Kobieta.
Женщина.
Jeszcze żyje.
Еще жива.
Byliście przy trumnach pary prezydenckiej?
W sumie robiliśmy ujęcia całej kolejki.
Pytam, czy byliście u pary prezydenckiej?
Mamo, proszę cię, nie teraz.
Nie byliście.
Dlaczego nie?
Bo mój dziadek też zginął na wschodzie i nie leży na Wawelu.
Ale dlaczego go chowają na Wawelu? Co on był królem albo bohaterem? Kurdupel jeden!
To on zmusił pilotów do lądowania, to przez niego wszyscy nie żyją.
Skąd ty wiesz, człowieku? Kto ci takie rzeczy wmontował do mózgu?
A pan wie, jak to było?
Nie wiem. I kto wie? I wszystko jest niejasne. Ginie prezydent i tylu ludzi. I gdzie? I w jakich okolicznościach? I nie ma sprawy, wszystko jasne już? Nie? Ty, skurwielu jeden!
Zaraz. O co tu chodzi?
No to chyba dość proste.
To nie jest proste, a nawet wręcz przeciwnie. Dlatego chcę mieć pewność, że rozumiesz, co robimy.
Tak?
Jaka jest przyczyna tragedii?
Piloci?
Tak, już wiemy, że katastrofę spowodowali piloci, którzy we mgle zeszli poniżej stu metrów. Ale do ustalenia pozostaje, kto ich do tego zmusił.
Tutaj się nic nie zgadza. Ja, ja nawet nie wiem, kogo pochowałam. Nie dostałam protokołu sekcji.
Pani mąż był blisko prezydenta. Bardzo chciałabym porozmawiać.
O czym?
O tym, co ważne. O prezydencie, pani mężu, ich współpracy.
To jest dla pani ważne.
Mamy, nie nagrywaj.
Za mało pazura. Zbliżenia na twarzy. Ci ludzie są zaplątani w swojej żałobie. I przez tę obsesję są nie tylko smutni, ale i groźni.
Są żałośni.
Żałośni. I groźni. Potrafisz to pokazać?
No nawet zabawne. Ale pokażemy jednak tych oszalałych.
Tam jest niezły cyrk. Czegoś takiego nigdy nie widziałam.
No taki happening. Młodzi już nie wyrabiają tego zawodzenia. Sakrum zderzone z profanum. Tak jest od zawsze.
No wiem, szukamy mocnych rzeczy.
Tak. Uważaj. Generał był w kokpicie. Mocne?
Mocne. Proszę pani, proszę zaczekać, mam tylko kilka pytań.
Przecież już wszystko wiecie. Winni są piloci i mój mąż, który zmuszał ich do lądowania.
Chcemy tylko powiedzieć prawdę o tej katastrofie.
A skąd wzięliście te informacje, że mój mąż był w kokpicie?
Są stenogramy.
Skąd?
Od Rosjan.
Do widzenia pani.
Nagrywaj.
Pani Nino, szefa nie ma.
Nie teraz.
Przepraszam.
Cieszę się, że mam okazję panią poznać.
Skąd ja go znam?
Zobacz, to żona tego generała.
Którego?
No tego, co kazał lądować.
W krwi dowódcy sił powietrznych znaleziono alkohol w stężeniu sześć dziesiątych promila.
What is she saying?
They were under pressure by president. Um, General went into cockpit, he was drunk.
A piloci nie widzieli, że jest mgła?
Widzieli. Ale bali się go.
Przepraszam, o której będzie konferencja polskiego premiera?
Nie będzie.
A kiedy premier się wypowie?
Nie wypowie się, jest na nartach w Dolomitach.
Bardzo dziwna sytuacja jak dla mnie.
But they explain everything very clearly. What you don't understand?
Honestly, everything.
Do kurwy nędzy. Generał pijany, a my nie mamy tego pierwsi? Dlaczego?
To chyba ja ciebie o to powinnam zapytać. Twoje dojścia zawiodły? Podwładni bardzo bali się pani męża.
Kto pani powiedział coś podobnego?
A co mąż mówił po tej awanturze w Gruzji?
O jakiej awanturze? Przecież to wyście to tak opisali.
A pani mąż dużo pił? Przepraszam.
Jeśli mamy szukać początku tego, co się stało w Smoleńsku, to wszystko zaczęło się dziesiątego sierpnia w dwa tysiące ósmym roku. W środku nocy do Pałacu Prezydenckiego przyjechał ambasador Gruzji.
Rosjanie zajęli Gori, sześćdziesiąt kilometrów od Tbilisi. I jeśli uda im się zdobyć stolicę, to, to będzie koniec wojny. Mój prezydent chciał, żeby pan prezydent jak najszybciej się o tym dowiedział.
Proszę połączyć mnie z prezydentami Litwy, Łotwy, Estonii i Ukrainy.
Teraz.
Natychmiast. The voice of Europe you have here right now. Five presidents together. This is the real voice of Europe. Jesteśmy tutaj przywódcy pięciu państw. Jesteśmy po to, żeby podjąć walkę. Nasi sąsiedzi z północy pokazali twarz, którą znamy od setek lat. Świetnie wiemy, że dziś Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze państwa bałtyckie, a później może i czas na mój kraj. Chciałbym to powiedzieć tym z naszej wspólnej Unii Europejskiej, że Europa Środkowa, Gruzja, że cały nasz region będzie się liczył.
Po powrocie z Gruzji odwiedził prezydenta jego doradca. Przyszedł, żeby mu pogratulować. I powiedział: proszę teraz na siebie uważać, bo oni panu tego nigdy nie darują.
Co to jest?
Chodzą po molo.
Miała być konferencja. Ciekawe, w jakim języku rozmawiają.
Może po niemiecku. Tylko o czym?
Zamordowana elita narodu. I potem to wszystko tak zakłamane, że kłamstwo staje się istotną częścią samej zbrodni.
Zamordowani, zbrodnia, kłamstwa. Kto tu wpuścił tę sektę smoleńską?
Ale on mówi o Katyniu.
Nie uczcie mnie historii.
Jak pani myśli, na jakiej wysokości teraz jesteśmy?
trzydzieści metrów?
Około dwudziestu. Z takiej wysokości też da się odlecieć.
Technik pokładowy Jaka czterdzieści mówił, że pozwolono Tupolewowi zejść do pięćdziesięciu metrów. Ja wiem, że to podważa rosyjskie stenogramy, ale to jest właśnie najciekawsze. Inne stacje to dały, ty tego nie puściłeś.
Bo mam coś lepszego.
To jest nagranie z kamery przemysłowej na lotnisku, w którym generał tuż przed wylotem nakrzyczał na dowódcę Tupolewa.
To kiedy się widzimy w sprawie nagrania?
Nie widzimy się.
A alkohol mógł być endogenny.
Jaki?
Endogenny, czyli taki, który może wytworzyć się po śmierci w organizmie. No sprawdź to.
O właśnie. Ja ciężko pracuję.
Dotarła pani do wiarygodnych świadków.
Tak. Awanturę słyszał oficer Bor. Słyszał dokładnie całe zajście.
O co chodziło w tej kłótni?
Kapitan nie chciał lecieć, gdyż nie miał dokładnych informacji o warunkach pogodowych. Generał zwymyślał go, kazał iść do kokpitu i sam meldował prezydentowi gotowość do lotu.
No i co? Dałaś się złapać na ten kit? Na awanturze przy samolocie?
<laughs> Jaki kit? Zazdrość zżera.
Hm. Chociaż widziałaś ten materiał?
No nie, jest w prokuraturze.
A ja widziałem.
No i co? Co na nim jest?
Nie ma nic. Gówno ledwo widać.
Wie pani, to ja wtedy wiozłem pana generała na lotnisko. Nikt tam się nie kłócił. Po co tak zmyślać?
Co jest?
Byłeś kiedyś oszukany. Tak kurewsko oszukany.
Mamy nadzieję, że raport przygotowany przez Polską Komisję Rządową będzie zasadniczo różnił się od wersji rosyjskiej. Że będzie polski.
Samolot rozbił się o pancerną brzozę, obrócił się wokół własnej osi na wysokości mniejszej niż długość własnego skrzydła, a po czym spadając na ziemię z kilku, kilkunastu metrów, rozsypał się na tysiące części. No, taki jest wynik śledztwa.
Kiedyś nie wolno było pytać, kto zabił w Katyniu, a dzisiaj boimy się pytać, co tak naprawdę wydarzyło się w Smoleńsku.
Po co mnie tu przywiozłeś?
To był Ił sześćdziesiąt dwa. Zanim uderzył w ziemię, wyciął skrzydłami ponad trzysta metrów lasu.
Przecież tu nic nie widać.
To było prawie trzydzieści lat temu.
Dziennikarzy zobowiązuje pewien etos, kurwa.
Czy te patriotyczne łzy wypłukały ci rozum? Wszystko jest ustalone i żadne nowe fakty niczego nie zmienią.
Miałem ci coś dać, ale... Kurwa.
Instytut Ekspertyz Sądowych nie odnalazł w nagraniu z kokpitu Tupolewa głosu generała.
Mhm.
Ale to, że nie ma dowodów jego obecności w kabinie pilotów, nie oznacza, że go tam nie było.
No co ty mówisz, człowieku?
Czy ty wiesz, że od pewnego czasu wrzeszczysz do telewizora?
Mam dość. Polecę do taty, oderwę się od tego wszystkiego.
Nożyce Golicyna, znasz to?
Coś słyszałam.
Powinnaś, bo to o propagandzie. No więc perfekcyjne kłamstwo składa się z dwóch części, jak nożyczki. Część pierwsza to kłamstwo główne. Musi być podane natychmiast po zdarzeniu, od razu. Bo ludzie od razu chcą się czegoś uchwycić. No nie?
Okej.
No.
A to drugie?
Drugie powinno być klasyczną teorią spiskową. Właściwie jej karykaturą. Taki sen wariata. Ten sen wariata bardzo skutecznie uwiarygadnia kłamstwo główne.
The Polish Prime Minister and the Russian Prime Minister organized a commemorative ceremony for the seventieth anniversary of the murder of Polish officers by the Russians, and but they didn't invite the Polish president, even though they knew he wanted to be there.
But there was another ceremony for the president three days later.
Okay, but why two ceremonies? I mean, why did they split it up?
Maybe the Russian Prime Minister couldn't make it the other day.
Nina, do you believe that?
At the World Trade Center, the plane's wings drove through the massive steel structures like a hot knife cutting through butter. Do Poles really believe that a birch tree destroyed that huge airliner?
Podczas odchodzenia na drugi krąg w samolocie nastąpiła eksplozja. Następnie, jeszcze przed uderzeniem w ziemię, eksplozja w środkowej części kadłuba zniszczyła samolot. Końcowym etapem katastrofy był wybuch, który zniszczył prezydencką salonkę i kokpit.
Pani ojciec to ma szczęście, że ma taką córkę. Mój syn kompletnie dał się ogłupić. Uwierzył w te ruskie raporty. Taki inteligentny człowiek. Krzyczy na mnie, jakby bał się prawdy. Nawet jak dynamit znajdą na tym wraku, to on i tak będzie wierzył w pancerną brzozę.
Rozmawiałem z lekarzem, twierdził, że z mamą wszystko w porządku. Ale nie musisz pędzić. Prześpij się trochę, bo się rozpadniesz. Halo? Słyszysz mnie? Halo? No, przerwało.
Zadzwoń jeszcze raz.
Wszystko, co ważne, już powiedziałem.
Myśli pan, panie generale, że to nie była wina pilotów?
Mam powody, żeby tak myśleć. Coś pani powiem. Przepraszam. Tak? Bardzo panią przepraszam, ale opowiem to pani innym razem. Proszę do mnie zadzwonić. Do widzenia pani.
Generał dał mi numer swojej komórki. Już nie muszę na niego polować.
Z ostatniej chwili. Generał, współtwórca jednostki GROM, został znaleziony w garażu podziemnym wyposażonym w monitoring, jednak w miejscu poza zasięgiem kamery. Prokurator po wstępnych oględzinach wykluczył działanie osób trzecich.
Słyszał pan o generale?
Tak. Już kolejne seryjne samobójstwo człowieka, który wiedział coś ważnego. Ludzie pełni energii, z udanymi rodzinami. Nagle szukają zakątka tam, gdzie nikt nie widzi i nie ma kamer. I strzelają do siebie. I trzeba trafu, że ginął akurat w piątki wieczorem, bo sekcję zwłok można zrobić dopiero w poniedziałek. A w kwadrans po tym, jak znaleziono ciało, prokuratura ogłasza, że to było samobójstwo. Które to już w tej sprawie?
Jeśli to prawda o tych pięćdziesięciu metrach, to pan jest teraz kluczowym świadkiem.
Po tym, co pan powiedział, można wysnuć wniosek, że tam nie było trotylu ani nitrogliceryny, czy też jeszcze nie ma ekspertyz, które mogą to stwierdzić?
Nie powiedziałem, że nie było trotylu, powiedziałem, że nie stwierdzono trotylu.
Panie prokuratorze, przecież pan sam sobie zaprzecza. Są ślady trotylu, ale to nie są ślady trotylu. No przecież to jest kpina ze zdrowego rozsądku i z ofiar tej katastrofy.
Treść mojego przekazu wydawała mi się jasna, ale...
Ktoś dwa razy przeciął przewody z płynem hamulcowym. Zauważyłem to. Miałem szczęście.
Dlaczego nie ma pan ochrony?
Wie pani, nie chcę.
Słucham, o co chodzi.
Pani zajmuje się tą sprawą, prawda?
Jaką sprawą?
Smoleńskiem. Dyrektor kancelarii premiera powiesił się na kablu od odkurzacza dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku. To był dzień, w którym remontowany w Samarze Tu sto pięćdziesiąt cztery wrócił do Warszawy. Ksiądz ewangelicki, który dostał es em es a z telefonu jednej z ofiar katastrofy pod Smoleńskiem. To było po katastrofie. Zaraz potem zginął w wypadku. Operator polskiej stacji telewizyjnej, który jako pierwszy nagrał materiał na miejscu katastrofy. Zmarł w Moskwie, a materiał nigdy nie został pokazany w telewizji. Szef archeologów, którzy w czerwcu mieli polecieć do Smoleńska. Wypadek samochodowy. Specjalista od systemów sterowania samolotem. Był pierwszym ekspertem komisji sejmowej. Zginął pocięty piłą mechaniczną przez syna, który nic nie pamięta.
Instruktor pilotażu kwestionujący ustalenia śledztwa powiesił się w łazience podczas urlopu w Indiach.
Dwóch ostatnich. Generała i technika Jaka pani znała.
Skąd pan to wie?
Po co pan mi to wszystko mówi?
To nie koniec, będą następni, to tylko kwestia czasu. Niech pani na siebie uważa.
Паша, доводишь его до пятидесяти метров. Без разговоров. До пятидесяти. Это решение международного номер один.
Mój syn zginął w wiosce w Czeczenii. Ciało zgubili. Nawet nie wiem, gdzie mu świeczki stawić i tutaj przychodzę. A wy kogo straciliście?
Męża. Był lotnikiem, generałem.
To będzie winny. U nas tak zawsze. Winny ten, który martwy. Armia nigdy. A wy tylko za niego modlicie się, czy za wrogów też? Ja próbuję za wszystkich, którzy mnie skrzywdzili. Mi nie wychodzi.
Может, купите этот фант? Настоящий, правдивый. Нашли его здесь, але сейчас уже здесь ничего нету. Бетон.
Co to jest?
Я не очень разбираюсь, но мне кажется, что это часть самолета. Такой настоящий фрагмент. Будет вам сувенир.
Dwa na kursie glisadzie.
Podchodzimy. osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterdzieści.